The writing's on the wall.
Siemanko, z tej strony V Erif i dziś gramy w Minecraft. Tak, zagramy sobie w Minecrafta. Czemu nie? Wiem, że jest milion kanałów, gdzie inni grają w Minecrafta, ale chcę pokazać... E, chcę po prostu pokazać, co ja robię. Jak ja gram w Minecrafta, może się wam spodoba, może nie. Jeśli nie, to po prostu przepraszam. Odsyłam was do innego youtubera, na przykład Multiego, S K K F-a, Reziego. Przepraszam, że ścinki jeszcze się świat ładuje. No, więc będzie masakra. Mm, no więc... Jezus. Te F P S mi spadają nawet do piętnastu na sekundę. Masakra. Czekajcie. Tak, tak mało bardzo renderowane. Będę też serię z League of Legends. Ale jak wiecie, te kurczaki mi chcą uciekać. Chodźcie tu, kurczaczku. Mm, czemu nagrywam na tak słabym kompie? Jeśli nie pytajcie. Mojego komputera, do mojego komputera, nie do mnie. Jego możecie pobić, nie mnie. Mi się nie bije. Mm, mm, tak. To może teraz zetniemy drzewko, jak już trochę tych kurczaczków zabiliśmy. Potem tu po was wrócimy kurcz-, kurczaki wy. I mam limit dziesięć minut. Może. Mm. Seka. Mm. No i teraz zetniemy to drzewko, zrobimy sobie item, no i pójdziemy kopać. Jak każdy youtuber. Ogólnie, jeśli wam się spodoba, to dajcie tą łapkę w górę, zasubskrybujcie, napiszcie komentarz. Mm, jeśli się wam nie spodoba, to nie każę wam nic, nikt nie każe wam tego oglądać, po prostu wiecie. Mm, róbcie co chcecie. Ale te wszystkie łapki, te subskrypcje, te wszystkie komentarze po prostu mnie wspierają. Miło mi się robi. No, będę nagrywał po prostu częściej. Mm, jeśli chcecie serię ode mnie z Minecrafta lub z innych po prostu gier, odsyłam was na mój kanał. No i po prostu możecie właśnie oglądać więcej. Ym, no i chciałbym zrobić wam takiego challenge'a. Jeśli dobijecie pięciu łapek w górę, mm, przygotuję dwa odcinki w jeden dzień. Tak, nie mam co robić. Będę grał w Minecrafta. Mm, w tym odcinku sądzę, że zrobimy przynajmniej jakiś prowizoryczny domek.
Jakieś rzeczy. No, mniej więcej ogarniemy się trochę. Patrz, jak pod tym zaraz będzie cisnął teraz Minecraft. Pięta, dwadzieścia pięć F P S-ów. Masakra. Eee, czy, czy planuję serię z kimś, kto będzie ze mną jeszcze grał? Nie wiem, nie wiem. Totalnie tego nie planowałem. Miałem dzisiaj nagrywać, ale kolega pojechał na narty. No, fail. Eee, to teraz zetniemy to drzewo. Eee, po co się nam tak dużo drzew, drewna? Drzewa też może być. E, ponieważ e, chcę mieć domek ogólnie trochę z drewna, nad wodą. Z takimi ładnymi balami. Czy jak to, jak tam to co woli. No, no to teraz zetniemy to drzewko i idziemy budować domek. Ja nie mam czegoś takiego jak przygody w cave'ach czy coś. Czasami wbiję. E, i nie zdziwcie się na przykład jak wbiję, jak zrobię odcinek i nagle pam, bum, wszystkie rzeczy. No może nie wszystkie, ale większość trochę z żelaza zrobiony. Czemu? Czemu może mogę wbić i okaże się na przykład, że mam więcej rzeczy. E, ponieważ ja nie umiem zrobić tak, bo mnie ten Minecraft korci. No i po prostu jak już się ogarnę i zacznę nagrywać, to po prostu wbiję. E, no i zacznę grać, no niestety, ale postaram się dla was, żebym wszystko razem, razem robić. Zrobimy taką, jak zawsze ja robię kopalnię. Czekajcie chwilę. Uch, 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 lagi. Tak wapką wszystko bić. Spoko. No. Okej, węgiel. Czemu nie? Przyda się. Ciekawe, czy to będzie taka duża ruda. O, ho, ho, jak ja uwielbiam takie duże rudy. To teraz przypalimy jedzenie. Pójdziemy jeszcze zabić trochę tych kurczaków. <laughs> Biedne kurczaki. No ale wiecie, trzeba się z czegoś utrzymywać i jeść. Albo wiecie co? Mała zmiana planów. Zrobimy sobie domek pod ziemią, bo jestem na, tym, na tej górze, to oni mnie tam jeszcze zjedzą, w ogóle mnie pobiją i będzie przykro. Mm, a zamiast tego możemy po prostu iść i sobie zrobić bezpieczny domek pod ziemią. Już pięć minut nagrywam. Ym, nagrywam Bandicamem. Czemu Bandicamem? Bo tak, bo w sumie to mnie było najszybciej ściągnąć. Kanał istnieje od wczoraj. Tak, od wczoraj. Um, kto mnie zainspirował, żeby zrobić kanał? No, oglądałem Pingwin polskiego, Pingwina, Stu, jeśli tak mogę. Polecam jego kanał, bardzo fajny. Um, no i zainspirował mnie, no to, to w sumie tak, no bo wiecie, tak nagrywać, mówić do widza, super jest, nie? W ogóle teraz mogę z tym rozmawiać, niby, nie? E, a tak to przedtem było cały czas normalne granie.
Grałem sam i było tak przykro. A teraz gram z wami i jest wszystko fajnie. Pasowałoby teraz zrobić jakieś mniej więcej takie pomieszczonko, żebyśmy mogli normalnie siedzieć, a nie siedzimy w jednym klocku. Zrobimy taki domek, co wy na to, yo. Tutaj będzie crafting. I tak będzie wyglądał cały domek. Jej, nie no, żartuję. Mm, to tak, no to te w sumie te pochodnie mogą tu zostać. Żeby na razie było światełko. Czy będę robił odcinki z innych gier? Na pewno będę robił odcinki z innych gier. Żelazo, żelazo, żelazo. Siemanko, żelazo. Zaraz zrobię screena. Bum. Mm. Na pewno z innych gier. Planuję teraz serię Strine'a. Bardzo polecam, fajna gierka. Um, czy jeszcze z innych gier? Na pewno League of Legends, to nie ma bata. Wszyscy chcą już ze mną nagrywać, jak powiedziałem, tylko że mam kanał. Wiecie, wszyscy chcą być na YouTubie. Mm. I teraz jest po prostu masakra. E, co chwilę ktoś mi pisał przed chwilą na Facebooku, jak ktoś jeszcze był, zagrasz ze mną, a może nagramy coś. Wiecie, ja, ja tam nie bronię, ja mogę z każdym nagrać, tylko po prostu, no... Jeśli ktoś chce, to z nim też nagram, Boże. Co to za problem? Zagrać z kimś w Minecrafta. Minecrafty. Teraz może zrobimy ogólnie piecyk. Tylko teraz właśnie będzie problem, jak przeżyć, by, żeby nie umrzeć z głodu. Jak zrobić? Zrobimy tak. Zrobimy węgiel. Wsadzimy węgiel. Tak. Mistrzowie nasi. Mm, weźmiemy kilof. E, tak. Jak nazwiemy? Norka. Wiecie, jaki kolor w sumie jest ładny. Tylko tutaj... O. Tak, nazwiemy naszego waypointa Norka. To jest nasz domek. Norka. Mm, czy będzie dużo żelaza? Ho, ho, ho. Widzicie to? Widzicie? Uciekaj. LOL? Czy wy... Czy, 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 czy wy tam widzicie tego creepera? Czy tylko ja się boję? Nie, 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 nie. Żelazo. O Jezus, jakby to wybuchło, to by masakra. Jaka ekspiarka? Come on. Z żelaza. To ładnie, już w pierwszym odcinku. No to zabijemy tego creepera, no i skończymy. Nagram jeszcze drugi odcinek na pewno. Ym, no to wykopiemy jeszcze kawałek tego żelaza.
Kurde. Szybko. Zostaw mnie, zostaw mnie. No to co dalej mówić? Została nam jeszcze minuta. Tutaj rozkop... Albo nie, po prostu wsadzimy czas do przetapiania się. Mm, I takim miłym akcentem przepalanie żelaza yy, skończymy ten odcinek zaraz. Tylko jeszcze chcę wam coś na koniec zrobić. Czy to mi się uda? Nie wiem. Yy, bardzo fajnie, znalazłem już w pierwszym odcinku kopalnię, więc pierwsze żelazo. <gasps> Takim ślicznym akcentem po prostu zakończę ten odcinek. Bardzo fajnie się grało. Strasznie lubię. Mm, jeśli wam się podobało, no właśnie jak mówiłem, dajcie tą łapkę.